Witam. Czy przygotowanie białej kiełbasy w domu jest trudne? Sprawdzimy. Postanowiłam podjąć wyzwanie i po raz pierwszy przygotować sama białą kiełbasę. dwa i pół kilograma mięsa przepuszczamy przez maszynkę na najgrubszych oczkach. U mnie jest to pół na pół karkówka oraz szynka. Do zmielonego mięsa dodajemy sobie czosnek. U mnie tego czosnku jest dość sporo ze względu na to, że my lubimy ostrzejsze smaki. Dodałam dziesięć ząbków czosnku. Tutaj czosnek przepuszczamy przez praskę. Jeżeli nie lubicie wyrazistych smaków, przepuśćcie sobie na początku sześć siedem ząbków, później na koniec jeszcze możecie po spróbowaniu docisnąć. Dodajemy cztery łyżeczki soli, do tego trzy cztery łyżki majeranku. Pieprz ziołowy robi tutaj mega robotę. Ja dodałam prawie trzy łyżki pieprzu ziołowego. Na początku dałam dwie, później dodam jeszcze jedną. Wszystko staramy się lekko wyrobić. Tutaj jeszcze za chwilę będziemy dolewać wodę. Wody na tą ilość doleję trzysta pięćdziesiąt mililitrów. Też ilość wody uzależniona jest od tego, jak tłuste mamy nasze mięso. Moja karkówka nie była zbyt tłusta, więc tutaj na te dwa i pół kilograma mięsa trzysta pięćdziesiąt mililitrów dolewamy wody. Woda powinna być przegotowana, wystudzona całkowicie, zimna. W międzyczasie oczywiście kosztujemy. Ja tutaj dosalam, ale na początku podałam Wam już ilość, em, soli i majeranku, która powinna być. Dokładnie wszystko będzie opisane w opisie. I powoli wlewamy wodę i wyrabiamy.
Wody miałam odmierzone pół litra, zostało mi sto pięćdziesiąt mililitrów, więc na całość poszła trzysta pięćdziesiąt. Dodaję sobie jeszcze pieprzu zwykłego, żeby nasza kiełbaska miała lekkiego kopa. I do kiełbasy możemy dodać sobie jeszcze gorczycy. Ja tutaj oczywiście gorczycę pominę, ale za to dodam musztardę francuską. I tej musztardy dodaję trzy cztery łyżeczki. I wszystko jeszcze raz fajnie razem wyrabiamy. Oczywiście wyrabianie takiego mięska to troszkę dłuższy proces. Ja tutaj mieszałam około dwudziestu minut. Na koniec możemy delikatnie skosztować. Pamiętamy, że jest to wieprzowina, więc nie powinniśmy jeść takiego mięsa. Można, nie wiem, podsmażyć na patelni i spróbować odrobinę. Zawijamy folię i odstawiamy na trzy godziny do zamarynowania się. Jako że jest to moja pierwsza produkcja białej kiełbasy w domu, oczywiście nie obeszło się bez wypadków. Pamiętajmy, jeżeli już teraz po zrobieniu mogę Wam doradzić, wkładamy mięso do maszynki, nakładamy specjalną nakładkę i wypuszczamy mięso tak, żeby doszło nam do końca dzióbka i dopiero wtedy nakładamy jelito. Jelita powinny być wcześniej opłukane dokładnie z soli i namoczone w wodzie letniej około pół godziny. Jelito też bezpośrednio z wody, jest ono wtedy bardziej śliskie i jeżeli mięso jest przy końcu maszynki, nie mamy później możliwości zapowietrzenia się takiego jelita ani pęknięcia. Jeśli chodzi o skręcanie kiełbaski, też robimy to na bieżąco. Tak jak widzicie, ja tutaj po kawałeczku dopuszczam kiełbaskę i skręcam. Jeżeli zechcemy skręcić ją później, może nam po prostu nasze jelitko pęknąć.
Jeżeli jelita nam zostaną, bo wiadomo, nie będziemy robić aż tak dużej ilości kiełbasy, zawsze możemy zasypać porządnie solą i zamrozić sobie. Ja tutaj zamroziłam później w pojemniczku plastikowym. Pamiętamy też oczywiście, że na samym początku jelita zawiązujemy sobie, robimy guzka i tak samo na końcu jelita, czyli musimy tutaj zostawić kawałek nienadziany, żeby później móc zrobić jeszcze pętelkę. I tutaj mamy gotowe jedno jelitko. Mi takie dwa wyszły z tego dwa i pół kilograma mięsa. I teraz w garnku gotujemy wodę. Na gotującą wodę wrzucamy kiełbaskę, wyłączamy i zostawiamy na pół godziny w tej gorącej wodzie. Następnie wyjmujemy kiełbasę z wody i teraz możemy zobaczyć, co nam wyszło. I oczywiście skosztować. Jak widać, kiełbaska jest idealna. Moim zdaniem jedna z lepszych, jakie jadłam. Najlepsza opinia mojego brata, że jest to super kiełbasa i na pewno będziemy robić ją na każdego grilla, nie tylko na Wielkanoc. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał. Zapraszam na kanał po więcej inspiracji kulinarnych i życzę smacznego.